Drodzy przyjaciele Karmelu i miłośnicy chorału gregoriańskiego, udało się. Mamy tandem chorałowy. Płyta poświęcona świętej Teresie od Jezusa, zatytułowana SANCTA MATER TERESIA, i płyta poświęcona świętemu Janowi od Krzyża, Diem JOANNES ADVEHIT. Dwie wspaniałe płyty, dwa wielkie jubileusze, jeden związany z narodzinami świętej Teresy od Jezusa, rok 2015, 500 lat po jej narodzeniu, drugi jubileusz, 450 lat od powstania naszej pierwszej wspólnoty karmelitów bosych w Duruelo. Obydwie płyty zrealizowane przez nas, karmelitów bosych, prowincji polskich, tak krakowskiej, jak i warszawskiej. Obydwie pod kierunkiem Ewy Domagały i obydwie miałem szczęście poprowadzić od strony bycia producentem tychże płyt. Zachęcam Was do wsłuchiwania się w tę niezwykłą muzykę, muzykę chorałową, bo chorał z ciszy wynika i do ciszy prowadzi.
Lumen credimus, quod et idem colimus, alpha et omega quem dicimus.